Ale się najadłem.
Ja też ledwo się ruszam.
Ja też.
Ładnie teraz wyglądacie, panowie. Prawda, Patusiu? <laughs>
Ale to wszystko przez panią. Zrobiła pani taką wystawną kolację.
A nikt ci nie kazał tyle jeść, Stasiu.
Zjadłem tylko 12 pierogów.
16, ale nikt panu nie liczy.
Stasiu, naprawdę zjadłeś 16 pierogów?
Słyszałaś, co powiedział księgowy od pierogów. Ale robiłem to dla ciebie. Chciałem ci znaleźć perłę.
Pierogę. Pomyliło ci się z ostrygami, Stasiu.
A rzeczywiście.
Ale tatuś zjadł więcej od pana Bogackiego.
No i słusznie, jestem z was największy. A czy ty nie powinieneś być już w łóżku? Patty, dlaczego on jeszcze nie śpi?
Tatuś ma rację. Dobranoc, synku.
Dobranoc, kochanie.
Dobranoc.
Dobranoc, dobranoc.
Ale wy też nie wąsko podjadłyście. Jedzenie z waszych talerzy znikało, jakby je odkurzacz wciągał.
Nie mogłam się oprzeć, Stasiu. Wszystko było takie pyszne, a poza tym jedzenie to moje hobby.
Ale powinnaś zacząć uważać, Helu. Ja mam łatwiej. U mnie nie ma znaczenia, ile jem, bo w ogóle nie tyję.
<laughs> A co robisz? Chudniesz od jedzenia?
Dla twojej informacji, kochanie, ważę dokładnie tyle samo, co przed ślubem.
Ha!
Poważnie!
Patty, proszę cię, nie żartuj. Wszyscy przyznaliśmy się dzisiaj do tego, że ostatnio trochę przytyliśmy. Dlaczego ty się nie chcesz do tego przyznać?
Chętnie bym się przyznała i dołączyła do waszej grubej trójki. Gdyby to była prawda, ale nie jest.
Kochanie, ale w końcu jesteśmy przyjaciółmi, nam możesz się przyznać.
Ale nie mam do czego. Przed ślubem ważyłam dokładnie 52 kilo i teraz ważę dokładnie tak samo.
No, zaraz zobaczymy.
Nie musisz iść po wagę, jest zepsuta.
Dzisiaj rano ją zreperowałem.
O, już nudzi mnie ta rozmowa. A ciebie?
A mnie nie.
Po czyjej ty jesteś stronie?
Jestem po stronie pana Cezarego i jego łakomego kolegi. <laughs>
Proszę, ważymy się.
Chcę to zobaczyć.
Nie chcę się ważyć.
Stawaj na wagę.
Nie.
No. No czego się boisz? Przecież ty nie tyjesz.
No proszę.
No Cezary.
Stawaj.
No dobrze. Proszę bardzo. Ile ważę?
25 kilogramów i przestań się o nas opierać.
58 kilo.
W imieniu naszej grubej trójki przyjmuję cię na czwartego członka. Gratuluję.
No to jeżeli ta sprawa już się wyjaśniła, to co teraz robimy?
Nie wiem, co wy chcecie robić, ale ja idę się zabić.
Patty, no czym ty się przejmujesz? Przytyłaś parę kilo i co? Co z tego?
Parę kilo.
Kiedy piłam kawę, ważyłam 52 kilo, a teraz ważę 58. Przytyłam 6 kilo w ciągu 5 minut.
No przestań, nie płacz. Co by to było, gdybym ja płakała przy każdym kilogramie, który mi przybywa?
Tonęlibyśmy po uszy we łzach.
Nikt cię nie pytał o zdanie.
Jestem teraz gruba, nadmuchana, lala.
No kochanie, przestań. Naprawdę, podobasz mi się taka, jaka jesteś.
Naprawdę?
Naprawdę, lubię grubaski. No Patty, no przepraszam, nie chciałem ci sprawić przykrości. Naprawdę wyglądasz świetnie.
Nie dlatego płaczę. Martwię się, jak będę wyglądać na scenie.
Na scenie?
No tak.
Patty, znowu zaczynasz?
Wiem, że nie chcesz, żebym tańczyła w twoim klubie, ale czy chcesz, czy nie, taka okazja zapuka pewnego dnia do drzwi. I co wtedy będzie? Będę taka gruba, że nie będę mogła wstać, żeby jej otworzyć.
Słonko, no daj spokój. Naprawdę wyglądasz świetnie. Słucham, tak? Cześć, Jarek. Co się stało? O nie. No przecież za 4 dni mamy premierę w klubie. I tak już się o tydzień opóźniła. No to co teraz będzie? Mam sam tańczyć? Dobrze. Dobrze, zadzwoń do kilku agencji. No i zorganizuj na jutro casting. Tak, na rano. No, dobrze, no dobranoc. A, poczekaj, halo! Jaki numer miał ten nowy kostium, który dla niej kupiłeś? To powiedz, że chodzi nam tylko o takie dziewczyny. Mhm. O, cześć.
Co się stało?
Joasia odeszła.
Jaka Joasia?
To straszne.
Postanowiła wyjść za mąż.
Jaka Joasia?
Tancerka, z którą Cezary wykonuje swój główny numer.
Muszę teraz znaleźć dziewczynę, która umie śpiewać i tańczyć i nauczyć ją tego numeru do soboty wieczorem. Nie mam pojęcia, kto to mógłby być. Patty, przestań, muszę pomyśleć. No co ty robisz? Nie możesz siedzieć spokojnie.
Chciałam zwrócić twoją uwagę na to, że w tym pokoju jest pewna ładna i zdolna kobieta, która umie świetnie śpiewać i tańczyć.
Kto, pani Helena?
Kto, pani Helena? Nie, ja!
No proszę cię, daj spokój.
Cezary, proszę cię, proszę cię, to jest dla mnie szansa. Ja znam ten numer, widziałam go tyle razy na próbach. Ja mogę tańczyć za Joasię, proszę.
Nie ma mowy.
Dlaczego nie? Podaj mi jeden powód.
Nie możesz za nią tańczyć, bo jesteś za gruba.
Jestem za gruba?
Sama to powiedziałaś.
Proszę cię, chodźmy stąd.
Nie, nie. Zostańmy, posłuchamy, jak się kłócą. To fajna zabawa. Poza tym nie będziesz musiała wyglądać przez okno w łazience, żeby usłyszeć, co mówią.
Krzysiu, chodź.
Nie idźcie. Chcę, żebyście byli moimi świadkami. Cezary, proszę cię, żebyś dał mi taką samą szansę, jaką mają inne dziewczyny. Chcę jutro przyjść na twój casting. Możesz mnie traktować jak obcą osobę i udawać, że mnie nie znasz.
No, to bardzo kusząca propozycja.
To mogę przyjść?
No dobrze, możesz.
To cudownie, dziękuję ci. Słyszeliście, mogę jutro przyjść do klubu na casting.
Możesz przyjść, ale nie licz na specjalne traktowanie. Będę udawał, że cię nie znam. Zgadzasz się?
Przepraszam, czy tutaj odbywa się casting do programu Wszyscy na scenę?
Tak, tutaj. Ale gdybym wiedziała, że chodzi o starszą panią, przyprowadziłabym moją mamę.
Oj, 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 oj. Nie przejmuj się, kochanie.
Mogę ci coś poradzić?
Chętnie posłucham.
Znam Cezarego od dawna.
Tak?
Tak. I ty nie jesteś w jego typie.
Cześć, cześć, cześć. Dzień dobry, przepraszam, że się spóźniłem.
Dzień dobry, panie Cezary.
Dzień dobry, panie Cezary.
Dobrze, no to proszę, ustawcie się w rzędzie. Zobaczymy, co potraficie. Zaczynamy od pierwszego układu. Pach, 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 pach. Pamiętacie, prawda? No dobrze. No to zaczynamy. Uwaga. Stop, stop. Dziękuję, dziękuję. To mi wystarczy. Dziękuję bardzo. Czy wszystkie nosicie rozmiar 36?
Tak.
Tak.
To dobrze, bo ta, którą wybiorę, <laughs> musi tańczyć w tym kostiumie, a to jest rozmiar 36. Pani. Pani.
Ja. Mam na imię Mariola.
Pani Mariolu, czy może pani <laughs> przymierzyć w garderobie ten kostium?
Tak, proszę pana.
I zobaczymy, jak sobie pani poradzi z tańcem.
Tak, proszę pana.
Pani Mariolu! Jak pani idzie z tym kostiumem?
Już go prawie włożyłam.
To proszę się pospieszyć, czekamy na panią.
Już idę. Muszę się tylko zapiąć.
Czekamy!
Już! Prawie kończę. Została mi tylko ostatnia haftka. O!
Co się stało?
To było bardzo małe 36.
No i co pani zrobiła? Muszę teraz kupić nowy kostium.
Nie musi pan. Pękł tylko w szwach. Sama go zszyję.
No nieważne, niech pani go zdejmie i zostawi w garderobie. A i proszę do nas nie dzwonić. Jeżeli będę chciał panią zaangażować, sam do pani zadzwonię.
Ale panie Cezary,
Słucham.
czy jeżeli zmieszczę się w ten kostium, to będę mogła wystąpić w pańskim programie?
Pani Mariolu, ja potrzebuję tancerki na sobotę, to jest za 4 dni. To jest niemożliwe, żeby pani tak schudła do tego czasu.
Ale jeżeli schudnę, to będę mogła.
Dobrze, już dobrze. Jeżeli pani wejdzie w sobotę w ten kostium, może pani wystąpić. Do widzenia. Dziękuję.
Słyszałaś, Helu, co Cezary powiedział? Jeżeli wejdę w ten kostium, to będę mogła z nim zatańczyć.
A jak ty chcesz stracić 6 kilogramów w 4 dni?
Stracę je, nawet jeżeli miałabym je sobie odrąbać.
Tempo, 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 tempo. Poczekaj, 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 poczekaj. To było ostatnie okrążenie. Fantastyczny wynik. Zrobiłaś to okrążenie w 2,5 minuty. Jesteś teraz mistrzynią świata w biegu dookoła domu. Gratuluję. No dobrze. Teraz sobie możesz odpocząć. Koniec przerwy. Do roboty. Teraz będziemy robić ćwiczenia ze skakanką. Masz zrobić 500 podskoków. A możesz zrobić 200. A 100? No dobra. To zrób tyle, ile możesz. No, o, proszę. Proszę. I raz. I raz. I dwa. I raz, dobrze? I dwa. Wyżej, no. I raz. Dwa. No dobrze. Napracowałaś się dzisiaj, biedactwo. I teraz cię zważymy. Proszę. O. Raz, dwa, trzy.
Nie, nie, Patusiu, musisz trochę zesztywnieć. Inaczej nie damy rady. No. Op. I raz. O, o. O. Schudłaś kolejne 20 deko. W ciągu 3 dni schudłaś prawie kilogram.
Wielkie rzeczy.
Nie, nie załamuj się. Nie, nie, proszę cię, nie, nie. Nie załamuj się. Musisz jeszcze tylko schudnąć 5 kilogramów i wtedy spokojnie wejdziesz w kostium numer 36.
A, prędzej wejdę pod całun. Numer 36.
Nie, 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 proszę cię. Weź teraz prysznic i odpocznij. No, a ja zrobię dla nas wszystkich kolację.
O, kolację!
Proszę. To dla pana, panie Cezary. O, a to dla ciebie, Stasiu. Zrobiłam nam pyszne steki.
Uwielbiam stek.
A co to macie nowego psa?
Nie, to jest Mufa. Siostra Heleny, Isia, wyjechała z dziećmi w góry i my się nią opiekujemy.
A, jak będziesz się dobrze sprawować, to też coś dostaniesz ze stołu.
<laughs> Na pewno będzie, to bardzo mądry pies.
Proszę, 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 Patusiu. O nie, przepraszam. To jest dla ciebie. Smacznego. I jak panu smakuje ten stek, panie Cezary?
Jest doskonały. Dokładnie tak, jak lubię.
Dziękuję. Stasiu, a tobie?
Dziękuję, świetny. Jak twój?
Mój? Mój jest... Wyśmienity. Taki soczysty i mięciutki.
To dobrze.
A jak ci smakuje twój seler, Patusiu? Jest pyszny. A czy jest dobrze ugotowany? Jest dokładnie taki, jak lubię, soczysty i mięciutki.
Panie Swał, może mi pan podać ziemniaki?
Proszę.
Dziękuję.
Czy mogę poprosić o bułeczkę, Stasiu?
Proszę bardzo.
O, przepraszam. Panie Cezary, czy pan też chce bułeczkę? Mhm.
A może mi pan podać z powrotem ziemniaki, panie Bogacki?
No, proszę bardzo.
Nie, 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 nie. Zostaw, zostaw. Zostaw to.
Zapomnieliśmy o mufie. Mufa. Siad, dobrze. I hop. <laughs> A nie podziękujesz mi za to?
Nie wytrzymam tego dłużej, wrócę, jak skończycie.
Patty, tylko nie do kuchni.
Mógłby mi pan podać bułeczkę?
Proszę.
Nie?
A mógłby mi pan podać fasolkę?
No, proszę bardzo. Fasolka jest bardzo zdrowa, ma dużo żelaza.
O, proszę.
Dziękuję. O, ja też coś powinienem dać Mufie. <laughs> Ach. Proszę, to ode mnie. A nie podziękujesz? Dobry piesek.
Co się tam dzieje pod stołem?
Kto tam jest?
Ej.
Tylko my, pieski!
Patty! Co ty tam robisz? No wyjdź stamtąd natychmiast.
Hał, hał, hał!
Co tam robiłaś?
Nie musisz na mnie krzyczeć. Już idę sobie.
Patty! No dokąd ty idziesz?
Idę się nałykać świeżego powietrza.
Dzień dobry, Patusiu, możemy zaczynać trening. Patty? Patty? A co to jest?
Wibrosauna do odchudzania.
A skąd to masz?
Pożyczyłam od koleżanki, która ma gabinet kosmetyczny.
Aż tak ci zależy na tym, żeby schudnąć?
Tak. Muszę dzisiaj wieczorem wystąpić w klubie na premierze razem z Cezarym.
A schudłaś już tyle, ile chciałaś?
Muszę jeszcze schudnąć 2,5 kilo. W ciągu 5 godzin. Dzisiaj jest ostatni dzień.
Ej, no wiesz, jeżeli zamierzasz spędzić 5 godzin w tym urządzeniu, to może być naprawdę twój ostatni dzień.
To moja jedyna szansa.
Och, mam nadzieję, że wiesz, co robisz.
Wiem. Zajrzyj do mnie o 6:00, żeby sprawdzić, czy wszystko w porządku.
Chcesz siedzieć w tym do 6:00?
Jak najbardziej.
To uważaj, bo może z ciebie nic nie zostać. Patusiu, jest 6:00, jak ci idzie? Patusiu? Patusiu, gdzie ty jesteś? To jest wszystko, co z ciebie zostało?
Można tak powiedzieć.
A! Ale mnie przestraszyłaś. O! Dobrze, dobrze, że jesteś.
Jestem. Całe 52 kilo.
Naprawdę, gratuluję, dopięłaś swego. Ale ty jesteś twarda.
Dzisiaj na premierze zatańczę ten numer z Cezarem.
Och, będziemy cię podziwiać. Tylko co będzie z tą tancerką, którą Cezary zaangażował?
Dam sobie z nią jakoś radę.
I jesteś pewna, że możesz tańczyć?
Nie martw się o mnie.
Jestem silna. Jak bardzo słaby koń.
Dziś wyzwolona pulsuje noc, drażniona wstydem gorących rąk. Po skórze spływa ten słodki pot. Takiej energii nikt nie ma dość. Lecz co się stanie, gdy światła ramp ostatni oddech oddadzą wam? Czy się odnajdę w porywie dnia? Niech więc nie kończy się nigdy ten bal. A teraz będę ten szalony. Zaproszę was na mój sceniczny bal. Zwariują światła i neony, a pośród nich będę szalony ja.
Cezary, czy teraz już będę mogła tańczyć z tobą każdego wieczoru?
Obawiam się, że nie, kochanie. Chociaż byłaś nadzwyczajna. Pan doktor powiedział, że jesteś kompletnie wycieńczona. Jeżeli chcesz odzyskać siły, musisz leżeć w łóżku przez 3 tygodnie. Nie.